Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Nissan Qashqai Plus dwa z dwa tysiące trzynastego roku produkcji. Z silnikiem diesla o pojemności jeden pięć, mocy stu dziesięciu koni mechanicznych, połączony z manualną skrzynią biegów. Qashqai do tej pory przejechał sto osiemdziesiąt dwa tysiące kilometrów i jest to przebieg w stu procentach potwierdzony. Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.